Dzień dobry, witam Państwa na e, komentarzu e, podsumowującym <clears throat> dzień. Kontrakty na indeks S and P pięćset <clears throat> rosną, są już blisko oporu. Myślę, że niedługo dojdzie do realizacji zysków, która może skorygować <clears throat> w dużym stopniu cały ten ruch wzrostowy. Na kontraktach na rynku technologicznym sytuacja jest analogiczna, tylko że względnie jesteśmy <clears throat> bliżej oporów i ten sygnał do realizacji zysków może być bardziej czytelny. Rynek niemiecki też rośnie i też widać tutaj mniejszą dynamikę niż na przykład tutaj, więc to by wskazywało na to, że też zbliżamy się do przesilenia krótkoterminowego. <clears throat> Może ono nastąpić albo dziś, albo jutro. I potem spadki. Myślę, że spadki będą korekcyjne. W dłuższej perspektywie można liczyć na kolejną falę wzrostu, więc spadki można było wykorzystać do budowania pozycji długich. Polski rynek niestety słabszy, poszedł dzisiaj dalej w dół. Jeden scenariusz zakłada, że z tego dołka rozpocznie się odbicie, które będzie miało postać takiej trójfalowej struktury, ale nie można też wykluczyć sytuacji, w której rynek zejdzie na ostatni dołek, jeszcze go powiedzmy nieznacznie przekroczy i dopiero potem rozpocznie się to właściwe, trwalsze odreagowanie wcześniejszych silnych spadków. Na wykresie euro-dolara doszło do spadków. Testujemy wsparcie w tym rejonie oraz w tym rejonie. Myślę, że próba przełamania tych wsparć może się, może się nie udać. W efekcie potem zobaczymy odbicie i potem można rozważać dwa scenariusze. Pierwsze to jest takie, że odbicie będzie korekcyjne i potem rynek jeszcze raz będzie spadać i wtedy już te wsparcia mogą zostać przełamane. Drugi to jest taki, że rynek będzie miał trwalsze wzrosty. Aby do tego doszło, musimy przełamać krytyczny opór na poziomie około jeden jedenaście dziesięć. Więc gdyby doszło do przełamania tego bardzo ważnego oporu, no to wtedy można liczyć na wzrosty w rejon gdzieś około jeden dwanaście trzydzieści. Jeżeli ten opór został przebity przez jakiś korpus e, e, świecy popytowej, tak tutaj to rysuję na żółto, oczywiście żółta to nie będzie świeca jako zielona, no to wtedy można oczekiwać na dalsze e, wzrosty. E, dobrze, w takim razie przejdziemy teraz do sytuacji na wykresie dolara do złotego. Tutaj się niewiele dzieje, jest raczej dosyć duża stabilizacja. W krótkim terminie możliwy jest jakiś ruch do góry. Potem, jeżeli na euro-dolarze byśmy mieli wzrosty, no to tutaj moglibyśmy mieć umocnienie naszej waluty. No i przejdziemy teraz do złota.
Tutaj doszło dzisiaj do sporych spadków, oczywiście względnie dosyć dużych spadków. Dotarliśmy do wsparcia w rejonie około tysiąc sto czterdzieści dwa, to jest dołek sprzed kilku miesięcy, dołek tegoroczny. Myślę, że zanim to wsparcie zostanie przebite, to dojdzie do jakiegoś odbicia. To odbicie już nie powinno wracać powyżej poziomu tysiąc sto pięćdziesiąt cztery i potem w dłuższej perspektywie, to już najprawdopodobniej przyszły tydzień, moglibyśmy liczyć na dalsze spadki. Kolejnym celem po przełamaniu tysiąc sto czterdzieści dwa to będzie tysiąc sto trzydzieści dwa, to jest dołek z poprzedniego roku. I po przełamaniu tysiąca stu trzydziestu dwóch moglibyśmy wracać, moglibyśmy spadać do poziomu gdzieś około tysiąc sto. No i przejdziemy teraz do sytuacji na wykresie cen ropy. Po wczorajszych wzrostach dzisiaj doszło do spadków. I teraz ważne jest to, żeby sprawdzić, jaka jest struktura spadków z tego lokalnego szczytu. Zrobimy to na wykresie piętnastominutowym. Mamy spadek, odbicie, potem kolejny spadek, potem znowuż spory ruch do góry i znowuż spadek. Wydaje się, że bardzo ważne wsparcie, znaczy bardzo ważny opór jest tutaj w tym rejonie. Co prawda martwi mnie to, że ten poziom został już raz przekroczony i to nie zadziałało i nie mieliśmy mocniejszego ruchu w górę. Więc gdy będzie sytuacja taka, że na przykład tutaj ten dołek zostanie obroniony, to tutaj to wykasuję. Jeżeli ten dołek zostałby obroniony i rynek by poszedł w górę i doszło do przebicia tutaj tego bardzo ważnego dołka, to dodatkowym potwierdzeniem tego, że rynek miałby dalej rosnąć, powinno być przełamanie tutaj tych dwóch lokalnych szczytów. Przełamanie tych dwóch lokalnych szczytów mogłoby nas zaprowadzić na ostatnie szczyty i w dalszej perspektywie moglibyśmy jeszcze zaatakować poziom pięćdziesiąt trzy siedemdziesiąt pięć. Wrócimy teraz na wykres jednogodzinny. Więc gdybyśmy mieli mieć tutaj wzrosty, najpierw tutaj ruch do dołu, potem ruch do góry, przebicie tutaj lokalnych, lokalnych szczytów, jesteśmy tutaj. Moglibyśmy wtedy zaatakować pięćdziesiąt trzy siedemdziesiąt pięć. Widzimy, że miejsca strona popytowa będzie miała niewiele, bo tak z jednej strony silny opór, a z drugiej strony gdyby doszło do kontry podaży, no to z kolei przebicie tutaj tego bardzo ważnego poziomu skutkuje tym, że całe odbicie z tego dołka, który mieliśmy wczoraj, przejęłoby postać tylko trójki. Mielibyśmy A, B, C. W związku z tym w dalszej perspektywie, gdyby rynek schodził w dół, czeka nas powrót do dolnego ograniczenia tej wielosesyjnej fazy konsolidacji. To w tej chwili wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam Państwa na godzinę osiemnastą na szkolenie, w którym będziemy mówili o tym, w jaki sposób wykorzystać wskaźniki w analizie technicznej. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.